Siema, siema, witam w nowym odcinku z CaseHuga na moim kanale. Następnie wejdź sobie w plusik, piszcie kodzik Grabidal osiemnaście, daję wam dziesięć procent do wpłaty oraz dwie darmowe skrzyneczki na sam start, czyli przykładowo wpłacicie sobie sto złotych, otrzymacie sto dziesięć, no i tak dalej. Prosta matematyka, metod płatności jest wiele, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a gdy wpłacacie skiny, przychodzą do was bardzo szybko, więc naprawdę spoko. E, dosłownie w minutkę wypłacacie i macie, więc to jest super. Oprócz tego na stronie macie nagrody za poziomy, e, czyli przykładowo tutaj za sto dziesiąty level będę miał osiem dwieście, aż bo mam to dosyć wysoki level, już prawie najwyższy, niedużo nam zostało. E, no ale na razie się ten level dosyć wolno wbija już na tym etapie, ale zobaczymy, czy uda nam się kiedyś wbić go. Mam nadzieję, że tak. E, tutaj mamy jeszcze jeden procent cashbacku za to, co gracie, więc to też jest mega spoko akcja. Oprócz tego mamy darmowe skrzynki, co dwadzieścia cztery godziny możecie każdą z nich otworzyć. No ja we wczorajszym odcinku otwierałem wszystkie, jak ktoś nie widział, zachęcam sobie sprawdzić, więc dzisiaj nie otworzymy sobie, bo nagrywam drugi odcinek pod rząd. E, no i mamy jeszcze tutaj evencik na stronie. E, tutaj mamy ranking, kto będzie miał więcej punktów, e, tych diamencików, ten sobie zgarnie skiny. Za pierwsze miejsce jest M dziewięć za dziewięć koła, więc naprawdę grubo. Tutaj mamy dynię. Dziś nie będziemy strzelali dyniami, bo dziś robimy od stu złotych do kosy, więc pójdziemy sobie w marketplace, e, w którym kupimy sobie, bo tutaj możecie kupić za te diamenciki czy to skrzynki, czy skiny, czy, czy balans po prostu. Więc kupimy sobie coś w okolicach stówki, tu jest sto osiemnaście, tu jest sto jedenaście, więc myślę, że będzie najbliżej. Kupujemy sobie, mamy sto, sto dwanaście złotych, tutaj jeszcze mamy chyba jakieś skinki za dwanaście złotych, więc będzie łącznie sto dwadzieścia pięć złotych, od stu złotych do koski lecimy. Mam nadzieję, że uda się coś zgarnąć i że zrobimy sobie koskę dzisiaj. Taki jest cel. Taki jest cel. Także ja bym sobie dodał trochę tych skrzyneczek. Myślę, że celowalibyśmy sobie skrzynki od pięciu złotych. E, troszkę byśmy sobie ich dodali i zobaczymy, co się uda tutaj zgarnąć. Na koniec dałbym sobie, e, skrzyneczkę tą na trybie Joker. Jak ktoś nie wie, jak działa tryb Joker, to wszystkie skiny w danej skrzynce są na równym procencie. E, no i mamy coś takiego. Dobra, to jeszcze możemy sobie dodać tą skrzynkę za czwórkę i tyle. trzynaście skrzynek, cztery osoby. Wygramy. Myślę, że mamy kosę wtedy. We wczorajszym odcinku, jak ktoś nie widział, to z tej skrzynki na trybie Joker wyleciały właśnie te, te koski, te Shadow Dodgersy, czyli najlepszy skin w danej skrzynce. Szkoda, że nie nam, ale no, bitwa była gruba jak, jak na takie skrzynki, więc polecam sobie sprawdzić. Póki co prowadzimy, ale już chyba to prowadzenie tracimy, a nie prowadziliśmy nawet, ja żyłem pierwszą, pierwszą skrzynką. No i powiem tak, robi się niekolorowo, ale mamy top dwa w sumie już, także nie ma tragedii.
Zobaczmy, co tutaj dalej. Oj, oj, oj. No fajnie by było wygrać tą bitwę, bo inaczej to mamy G G. Bo weszliśmy all-in, zaryzykowaliśmy tą stówkę i... I mamy G G. Mamy G G, no naprawdę. Ciężko będzie to odbić. Na takich skrzynkach taka przewaga. Ciężko. Teraz jest ta skrzynka na trybie Joker. I nic nam nie dała. I ostatnia skrzynka. Gdyby dała tego uspa, to byśmy wygrali. dwieście trzydzieści cztery złote. Spróbujemy sobie jeszcze raz, żeby nie było. Spróbujemy sobie jeszcze raz. Spróbujemy sobie jeszcze raz, także idziemy kupić sobie stówkę. I mam nadzieję, że tym razem nam się poszczęści. sto dwanaście złotych mamy teraz. I ja bym sobie poszedł teraz w troszkę droższe skrzynki. Ja bym sobie dał tak skrzynki od dziesięciu złotych. Okej, no coś takiego nam wystarczy. I na trzy osoby tym razem. I zobaczymy, czy coś z tego odda. Druga próba, sto złotych od kosy, sto złotych od stu złotych do kosy oczywiście, to chciałem powiedzieć. Zaczynamy źle, ale tutaj już nam wpada emeczka, fajnie, wychodzimy na prowadzenie. Druga, nie druga, tylko trzecia skrzynka, ja nie wiem, czy już gadam w ogóle. Straciliśmy prowadzenie, ale znowu na nie wracamy. Połowa bitwy za nami. Kałaszek za trzy dychy, spoko. Trzeba trzymać to prowadzenie. Okej, tu, tu lipa. Mamy dwie dychy przewagi. Ale jeszcze wiele skrzynek przed nami. Znaczy dwie w sumie już. piętnaście złotych przewagi, ostatnia skrzynka. Jak mu coś da. Okej. Zgarnęliśmy sobie. Mamy dwieście siedemdziesiąt złotych. Idziemy to sprzedać. Idziemy zrobić kolejną bitwę. Jak ją wygramy, to powinno nam się udać zrobić koskę. Już jesteśmy blisko tej kosy, ale dobra. Załóżmy, że kosa to około czterysta złotych, bo tak mi się wydaje. Dobra, więc teraz ja bym sobie poszedł skrzynki powyżej dwudziestu złotych. Pyk, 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 pyk. Czy na to nam styknie? Styknie. Ok. Teraz na dwie osoby. Byliśmy na cztery, byliśmy, nie oddało. Byliśmy na trzy, oddało, więc mam nadzieję, że na dwie też odda. Bez underdoga oczywiście, bo ja nie lubię underdogów, że jak coś wyleci, to przegrywamy. Tylko lepiej po prostu coś trafić i wygrać, tak? Proszę, wygramy tą bitwę. Zrobimy koskę. Od stu złotych do kosy będzie, co prawda w drugiej próbie, ale się uda. W ogóle jak te bitwy inaczej wyglądają na dwie osoby. Rzadko kiedy gram na dwie osoby. Póki co jest fajnie. Tylko muszę pamiętać, że ta bitwa jest droższa, więc tutaj taka przewaga dużo nam nie robi. Tylko to tutaj naprawdę może skrzynka zmienić sporo jedna, bo tutaj te skrzynki kosztują dwadzieścia trzydzieści złotych, więc tutaj już może coś polecieć. No i właśnie lecimy za czterdzieści sześć i idziemy równo, łeb w łeb póki co i tracimy prowadzenie o złotówkę. Także musimy coś trafić. Spoko, teraz wychodzimy na prowadzenie. Połowa bitwy za nami ponad.
Oj, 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 tu wszystko będzie tak close. dziesięć złotych przewagi. O, i tyle z naszej kosy było. Dwie skrzynki, no musi nam coś zarzucić potężnego. Ostatnia skrzynka, w niej nadzieja. Proszę. Przegraliśmy. Przegraliśmy, nie zrobiliśmy kosy. Ale tu się stała zła rzecz. Ten Deagle zmienił wszystko. Chociaż i tak byśmy przegrali, bo te dwie M-ki i tak by go uratowały. No cóż no, mamy szóstkę. Zróbmy sobie na koniec bitwę za sześć złotych skrzynkę i tyle. I na tym zakończymy odcineczek. Mamy sześć osiemdziesiąt, ta skrzynka. I cóż, nie udało się. No chyba, że tu się jeszcze uda jakimś cudem z tego odbić. To są uspy. To są uspy. Czy da nam uspa jakiegoś fajnego? Niestety nie. Także widzimy się oczywiście jutro. Łapka w górę, subik z dzwonkiem. No i co, trzymajcie się. Elo, pamiętajcie użyć kodu Grabidal osiemnaście, dziesięć procent do wpłat i dwie darmowe skrzynki na sam start. Trzymajcie się. Elo.